Cześć! 20 marca Słońce weszło do znaku Barana. Rozpoczęła się astrologiczna wiosna, nowy rok astrologiczny, rok Słońca. Jednym słowem, budzimy się do życia, do nowych pomysłów, nowej odsłony siebie. Zamykamy stary rozdział życia, by rozpocząć nowy. To ma być czas radości, czas, gdy wszystko kwitnie. O kim dzisiaj będę mówić? O trygonie wody. Dla każdego z Was, dla raków, skorpionów i ryb, to będzie trochę inny czas. Raki będą przerabiać sprawy związane z karierą. Skorpiony wezmą się do wytężonej pracy. Z kolei dla ryb będzie to czas, gdy pod lupę będą wzięte ich wartości, będą domagać się swojego. Oczywiście to będzie też bardzo intensywny czas ze względu na zaćmienia. 25 marca mamy częściowe zaćmienie Księżyca na pełni w Wadze, a 8 kwietnia zaćmienie Słońca na Nowiu w Baranie. No to dobrze, zaczynamy. Zaczynamy od raków. Drogie raki, u Was chodzi o spełnienie, o karierę, Wasz status. Chodzi o Waszą drogę powołania. Słońce ustawia się dla Was w kwadracie, czyli tak zwanym aspekcie napięciowym. Wy jesteście, drogie raki, znakiem kardynalnym. Inicjujecie bardzo dużo, a ponieważ jesteście niebywale kreatywne, macie w sobie dużo inspiracji, to rok Słońca jest jak najbardziej stworzony dla Was. Jego energia, żar będzie pomagać Wam we wdrażaniu nowych pomysłów, innowacyjnych, odważnych. Żadne chowanie się do skorupki, tylko szczypce w dłoń i jak ktoś Was będzie chciał odwieść od Waszych pomysłów, stanie Wam na drodze, to delikatnie ich użyjcie. Oczywiście żartuję, ale układy planet mówią, że właśnie teraz mogą się pojawić pewne turbulencje w postaci nowych ludzi, którzy na przykład stają do rywalizacji z Wami, ale nie grają uczciwie. Te osoby, z którymi pracujecie, mogą nagle stać się bardzo czepliwe, więc idąc do przodu i realizując swoje cele, wolne od opozycji Plutona, o której niektóre z Was chcą zapomnieć, najpierw musicie ogarnąć sprawy zawodowe, drogie raki. Słońce w Baranie narzuca coś, uważa, że mój pomysł jest najlepszy i żaden inny. Posłucham Twojej opinii, ale i tak zrobię to po swojemu. To zacietrzewienie się w dyskusji, irytacja, kłótnie, że aż iskry lecą. A Wy nie lubicie krzyku, nie chcecie wchodzić w ten sam ton.
Dlatego bądźcie po prostu świadome, że może tak być, że w pracy traficie na jakieś prowokacje, wręcz agresję z czyjejś strony. To może być nowa osoba w zespole, nowy szef, to może ktoś być Wam znany, kto ma może gorszy czas i nie radzi sobie z napięciem w pracy. I oczywiście to może być tak, że burza oczyści atmosferę i za miesiąc, dwa wszystko wróci do normy. Ale wiecie, jak to jest. Jak nikt nie chce odpuszczać, każdy trzyma się swojego zdania i jest uparty jak baran. Merkury w Baranie jeszcze mocniej wpłynie na temperaturę rozmów, na komunikację w ogóle. Nie dajcie się, drogie raki. Wasza pozycja jest pewna. Wielu z Was ma plany, by zająć się czymś, czego jeszcze nigdy nie robiłyście. I bardzo dobrze, tylko przeczekajcie zaćmienia, bo oba stoją dla Was w kwadracie. Teraz nauczcie się, jak walczyć o siebie, jaką mieć ripostę, gdy ktoś Wam coś zarzuci lub narzuci. Bo ta energia barana jest mocno narzucająca. Pamiętajcie, że z tej sytuacji jak najbardziej możecie wyjść zwycięsko, bo wasi przełożeni, koledzy uświadomią sobie, że ty się nie dasz, drogi raku, że wiesz, czego chcesz i wykonasz jakąś rzecz tak, jak sobie założyłeś, by udowodnić, że miałeś rację. Może będziecie musiały się teraz trochę inaczej zachowywać, ale jeśli czujecie w 100%, w którą stronę iść, to róbcie swoje, bo to przyniesie Wam poprawę sytuacji finansowej. Zajmijcie się teraz rzeczami, w których realizacji nie jest potrzebny Wam nikt z otoczenia zawodowego, czyli na przykład otwórzcie stronę internetową, wejdźcie na social media. To jest i będzie w przyszłości bardzo dobry kanał do komunikacji z klientami. A jeśli tworzycie rzeczy artystyczne, to tym bardziej przedstawiajcie się światu. To, co jest najważniejsze w takich wypadkach, to tematyka profilu czy kanału. Proponowałabym, żeby słuchać tylko siebie. Wy zróbcie research oczywiście, ale nie przejmujcie się, że jest kilkadziesiąt podobnych kanałów na YouTubie. Ludzie oczywiście szukają informacji, chcą się dowiedzieć czegoś na konkretny temat, ale w cudzysłowie oczywiście to kupują ciebie, twoją osobowość, twoją energię, zaangażowanie, które musi przenikać przez ten ekran telefonu lub laptopa. Macie być prawdziwe, szczere, nie bójcie się zmian.
Tu akurat energia barana bardzo Wam pomoże, bo on się niczego nie boi. Ale jeśli macie jakiś nowy temat w głowie, to jak najbardziej idźcie w to. Wy w ogóle, kochane raki, zawsze macie takie inne spojrzenie na coś niż reszta znaków zodiaku. To jest jakiś rodzaj waszej wrażliwości, jakiś szósty zmysł, ale ja zawsze jestem bardzo ciekawa waszej opinii, bo ona jest taka nieoczywista. Co jeszcze mówi ten kwadrat? Przede wszystkim zastanówcie się, czy czujecie się dobrze w swojej pracy, co was popycha w karierze, czy jesteście w ogóle na swojej drodze powołania. Jeśli na niej nie jesteście, bo ciągle wam się marzy coś innego, jeśli nie wykorzystujecie swoich talentów, nie czujecie się docenione, nie pracujecie kreatywnie czy nie tworzycie czegoś, to powoli to zamykajcie, bo to jest droga donikąd, do frustracji jedynie. I ten kwadrat jest chyba potrzebny właśnie po to, żebyście sobie zdały z tego sprawę, drogie raki. No i oczywiście coś z tym zrobiły. Więc jednym słowem, skoncentrujcie się na sprawach zawodowych i na sobie. Pamiętajcie, że Merkury i Wenus od 5 kwietnia też są w ognistym znaku Barana i mówią, że będziecie pracować nad czymś pionierskim, kompletnie nowym, że pójdziecie w to z odwagą, zdecydowaniem, że będziecie przeprowadzać bardzo ważne, nie zawsze łatwe rozmowy. A jeśli będą wam coś narzucać, prowokować, to powiedzcie szczerze, co o tym myślicie, bez owijania w bawełnę. Baran da wam po prostu siłę i moc ruszenia z miejsca. Gdy Merkury będzie w retrogradacji, pojawią się osoby z przeszłości, które mogą złożyć wam jakąś ofertę. Mogą pojawić się osoby, które kiedyś budziły wasze ciepłe uczucia. Będziecie teraz, drogie raki, uczyć się, rozwijać, szkolić, by być gotowymi na zmiany zawodowe. Uran i Jowisz stoją dla was w bardzo dobrym aspekcie, więc znajdziecie na pewno osoby o podobnych zapatrywaniach, z którymi jest wam po drodze i płyniecie na jednej fali. Cały czas trwa dla was czas spełniania życzeń i marzeń z tym sekstylem. Wenus do 5 kwietnia stoi dla was w trygonie. Mówi o poprawie sytuacji finansowej, o ogromnej intuicji, wrażliwości, inspiracji, która będzie was pchać w stronę waszych celów. Nie będzie was ograniczać.
Wenus w swoim najlepszym położeniu to czas zakochania, wejścia w nowe związki, to miłość, często jak z dobrej powieści. Tylko pamiętajcie, że Wenus w rybach lubi się poświęcać i rezygnować z siebie. Naprawdę nie róbcie tego. Patrzcie wyłącznie na siebie. 23 marca Mars wchodzi na prawie 6 tygodni do znaku ryb. Dla Was ten Mars działa bardzo dobrze. To nie jest jego najmocniejsza pozycja. Dla znaków ognia i powietrza no to nie zadziała najlepiej, ale dla Was ustawia się w trygonie, daje Wam siłę i moc do działania również na arenie międzynarodowej. Sprzyja wszelkim kontaktom z zagranicą, wyjazdom, poznawaniu nowych ludzi, załatwianiu wszelkich spraw urzędowych i prawnych. Nie wchodźcie oczywiście w żadne zaczepki. W trakcie retrogradacji nie podpisujcie nowych umów, jeśli nie musicie. Poczekajcie do 25 kwietnia, a retrogradacja zaczyna się 2 kwietnia. Korzystajcie z możliwości ekspansji zawodowej. A że przy okazji poznacie kogoś sympatycznego, atrakcyjnego, to będzie już dodatkowy bonus. No i oczywiście będą jeszcze zaćmienia. 25 marca zaćmienie Księżyca na pełni w Wadze i 8 kwietnia zaćmienie Słońca przy Nowiu w Baranie. Podczas zaćmienia Księżyca chodzi o emocje i uczucia, tematy domu, bezpieczeństwa w domu, w rodzinie. Trzeba będzie w domu coś uporządkować, ponieważ węzeł karmiczny mówi, od czego mamy odejść. Może czekają nas wtedy jakieś pożegnania. Pamiętajcie, że zaćmienie w wadze naświetla sytuacje, w których coś udajemy dla świętego spokoju, gdzie nie jest porówno. Może trzeba przeprowadzić po prostu jakieś rozmowy, spróbować zmienić coś. A jeśli to nic nie da, to w przeciągu 6 miesięcy dojdzie do rozstań, dojdzie do przeprowadzek. Macie się kierować swoim dobrem i tylko i wyłącznie swoim komfortem. W zaćmieniu Słońca przerabiamy znowu tematy kariery, drogi powołania, naszego statusu, ale również sytuacji w rodzinie. Baran mówi, w którą stronę mamy iść. Mówi, że macie być odważne, macie zająć się swoimi celami i na pewno nie macie się dopasowywać. Drogie raki, to będzie bardzo ważny miesiąc, istotny dla Was. Bądźcie czujne w pracy, bądźcie skoncentrowane na swoim celu. Pamiętajcie, że macie ogromną siłę i nikt nie ma prawa nazywać Was raczkami, nieboraczkami. Udowodnicie to. Powodzenia!
No i teraz czas na skorpiony. Drogie skorpiony, dla Was Słońce w Baranie przez 4 tygodnie będzie odpowiadało za temat pracy i organizacji dnia codziennego, balansu między odpoczynkiem, czasem poświęconym rodzinie, a tym, który spędzacie w biurze, przy komputerze i wyjazdach służbowych. Mówi też o zdrowiu, a przede wszystkim o tym, żebyście go nie zaniedbali na skutek przepracowania. Wy, drogie skorpiony, jesteście bardzo ambitne. Ważne jest dla Was bezpieczeństwo finansowe. Macie wszystko dobrze przemyślane, zanim zaczniecie, by potem odnieść sukces. Z ewentualnych porażek wyciągacie wnioski i drugi raz nie popełnicie tego samego błędu. Teraz, gdy słońce jest w Baranie, na pewno wpadniecie na pomysł jakiejś nowej pracy i to będzie strzał w dziesiątkę. Wy macie żyłkę do zarabiania pieniędzy. Musicie mieć też poduszkę finansową. Musicie mieć zainwestowane pieniądze i to w kilku różnych miejscach. I właściwie czasem <laughs> moglibyście trochę odpocząć, ale nie ze Słońcem i Merkurym w Baranie. Będzie teraz bardzo dużo komunikacji dotyczącej nowych projektów. Będziecie się spotykać z wieloma osobami, jeździć na spotkania również za granicę. Ci z Was, którzy pracują u kogoś, pomyślą o założeniu własnej firmy. Ci, którzy już ją mają, pomyślą o powiększeniu, o wejściu na nowe rynki, mało znane, oryginalne. Wasze pomysły mogą być nawet czasem trochę ryzykowne, ale jeśli intuicja podpowiada Wam, że coś jest warte zainwestowania, że nowy rynek przyniesie korzyści finansowe, to tak będzie. Możecie też zmieniać pracę. Być może Wasze wypowiedzenie nie odbędzie się zupełnie spokojnie, ale Wy już będziecie żyć nowym projektem i nową firmą. Tylko, drogie skorpiony, pamiętajcie, by ten ogień barana Was nie zmęczył. Wysypiajcie się, odżywiajcie się zdrowo, zróbcie sobie badania na wiosnę. Niech weekendy będą naprawdę dla Was i dla rodziny. Pamiętajcie, że istnieje jeszcze życie poza pracą, ponieważ baran będzie podsuwał Wam dużo nowatorskich pomysłów również dotyczących organizacji życia domowego, to może znajdziecie sposób na to, by spędzać w domu więcej czasu. To może być jakaś praca online chociaż jeden dzień w tygodniu. Może przeorganizujecie Wasz dzień codzienny, by każdy z domowników miał swoje obowiązki. Może zakupicie jakiś fantastyczny sprzęt, który wyręczy domowników w sprzątaniu. A może wpadniecie na spontaniczny pomysł wyjazdu wspólnego z rodziną, żeby przywrócić dobrą atmosferę, jeśli ostatnio domownicy narzekali, że ciągle nie ma was w domu.
Ale nie da się ukryć, że praca Was teraz porwie, bo to będzie coś ciekawego, innego, odważnego, ryzykownego, a Wy to lubicie, lubicie tą rywalizację, bo najczęściej w niej wygrywacie. Powiecie, jak mam nie wykorzystać pomysłów, skoro okazje właściwie same wpadają mi do ręki. Merkury też, będący w Baranie, będzie Was namawiał na nowe kontakty, nowe znajomości. On też Wam podsunie nowe pomysły na założenie biznesu, który jest związany z Waszymi talentami. No i to będzie oczywiście super pomysł. To czas na wysyłanie CV, na rozmowy o pracy, rozmowy kwalifikacyjne. Tylko w momencie, gdy Merkury wejdzie w retrogradację, czyli od 2 do 25 kwietnia, to zróbcie sobie przerwę. Nie zaczyna się nowych rzeczy, gdy Merkury się cofa. Pamiętajcie, że w pracy macie być prawdziwi. Ta energia, chęć działania musi wypływać z Was, z serca, bo w roku Słońca, którego patronem jest lew, to życzenie serca jest najważniejsze. Spotkacie kogoś, z kim będziecie się bardzo dobrze rozumieć. Dla Was, drogie skorpiony, to bardzo ważne, żeby łączyło Was z partnerką czy partnerem takie głębokie porozumienie, takie partnerstwo duszy. No to musi być intensywne. Będzie temu sprzyjać Wenus w rybach, w swoim najlepszym położeniu. Będzie Was namawiać, byście oderwali się trochę od pracy i zabawili, zajęli się swoimi pasjami, byście spełniali swoje życzenia i marzenia. To oczywiście też poprawa sytuacji finansowej, bo jak myślę, no wiecie, że Wenus odpowiada za stan naszego portfela. Oczywiście tak się stanie, jeśli będziecie zarabiać waszymi talentami. Czy jesteście spełnione osobiście, czy w ogóle jesteście szczęśliwe? To będą pytania, na które macie sobie teraz odpowiedzieć. Może też się pojawić temat dziecka, bo wiecie, Saturn w rybach jeszcze przez prawie 2 lata sprzyja formalizowaniu wszelkich związków, sprzyja budowaniu szczęścia w oparciu o solidne fundamenty. Więc zobaczcie, co Wam w duszy gra i czego naprawdę intensywnie, jak to Wy, pragniecie. 23 marca na prawie 6 tygodni ustawi się dla Was w trygonie Mars, który wejdzie do ryb. Mimo że ten Mars nie czuje się w rybach najlepiej, bo ma działać, a czasem może nie wiedzieć, w którą stronę płynąć, no w Waszym wypadku naprawdę będzie wiedział. A konkretnie to Wy zrozumiecie, jaki macie teraz obrać kierunek, żeby się spełnić, żeby czerpać garściami z życia.
Wy bardzo dobrze wykorzystacie jego moc, energię, będziecie tworzyć z nim to nowe, będziecie się spełniać, będziecie spełniać życzenia serca, będziecie kochać, wyrażać swoje uczucia otwarcie, swoją miłość, będziecie romansować. Ten Mars wam da taką radość tworzenia, ogromną kreatywność, inspirację, intuicję. Namówi was, by przekształcić swoje hobby w nowe sposoby zarabiania pieniędzy i to się bardzo dobrze sprawdzi. No i są jeszcze w ciągu najbliższego miesiąca dwa zaćmienia. Pierwsze to częściowe zaćmienie Księżyca na pełni w Wadze, które odbywa się za wami 25 marca. To są tematy albo ukryte, albo które pozamiatałeś pod dywan, takie, do których nikomu się nie przyznasz, a w tym jesteś bardzo dobry, drogi Skorpionie. Może być coś, z czym powinieneś się pożegnać, bo ci nie służy, zwłaszcza jeśli cię ogranicza. Ty jesteś bardzo lojalny, Skorpionie. Chwilę trwa, zanim komuś zaufasz i zakochasz się, ale jeśli już to zrobisz, to bardzo ci ciężko jest odpuścić. No jesteś znakiem stałym. Chcesz się na tym trzymać, bronić, ratować, nawet za cenę dopasowania się, co cię emocjonalnie po prostu wykańcza. Więc gdy zaćmienie naświetli tę sytuację w ciągu 6 miesięcy, powinniście wyciągnąć wszystkie te sprawy na światło dzienne i zdecydować, co jest najlepsze dla Was. Zaćmienie Słońca na Nowiu w Baranie 8 kwietnia dotyczy organizacji dnia codziennego, pracy i zdrowia, czyli na pewno może przynieść wyjazdy, przeprowadzki, które będą miały miejsce znowu w ciągu kolejnych 6 miesięcy. Ruszacie teraz z kopyta z projektami, macie głowę pełną pomysłów. Zorganizujcie sobie tylko tak dzień codzienny, byście mieli czas na wszystko, byście nie musieli z niczego rezygnować, a przede wszystkim z siebie. Powodzenia, drogie Skorpiony! No i został nam jeszcze jeden znak, czyli ryby. Drogie ryby, Słońce, przechodząc 20 marca do znaku Barana, ustawiło się na 4 tygodnie przed wami. Co to oznacza dla was? Czeka was poprawa sytuacji finansowej, a pieniądze przyjdą najkrócej rzecz mówiąc z waszych inspiracji, hobby, talentów i predyspozycji. Naświetlony będzie teraz temat wartości. Przede wszystkim, jak bardzo kochasz siebie. Czy cenisz siebie? Czy podchodzisz do siebie krytycznie? Czy chwalisz się nawet za drobne rzeczy? Czy afirmujesz się? Czy wyliczasz na przykład popełnione danego dnia błędy i krytykujesz się? Czy potrafisz wykorzystać swoje talenty? Bo teraz jest czas ze słońcem w Baranie, że tym, co lubisz, co kochasz robić, możesz poprawić swoją sytuację finansową. Ale będzie to coś zupełnie nowego, innowacyjnego, nowatorskiego. Za to włożysz w to dużo energii, bo baran ma w sobie ogromną ilość ognia. Rozpoczął się rok słońca. To słońce da Wam siłę, pewność siebie. No, to jest tak naprawdę niesamowite, co naświetla słońce, otwierając nowy rok astrologiczny. Temat, z którym często macie problem. Temat własnej wartości. Jak siebie postrzegacie. Bo często, kochane rybki, rozdajecie siebie, rezygnujecie z siebie, żeby tylko rodzina była zadowolona. Koleżanki w pracy podziękowały Wam, jak bardzo jesteście pomocne. Bo wtedy Wam się robi miło na sercu, że pomogłyście. No, tak naprawdę to zawsze wręcz musicie komuś pomagać. Jak zakończycie działania z jedną osobą, to zaczynacie z drugą. A teraz słońce, wchodząc do barana, mówi: o nie, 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 drogie ryby, koniec z poświęcaniem swojego życia dla celów wyższych. Baran idzie po swoje, dba o siebie. To jemu ma być dobrze. Rozpoczynający się rok astrologiczny, rok słońca mówi: jeśli masz marzenie, które chcesz spełnić, to nie zajmuj się wszystkimi wokół, pomaganiem, wspieraniem, poświęcaniem czasu, tylko wszystkie siły, całą swoją energię skup na swoim własnym celu. I super, że właśnie teraz zetkniecie się z tą ognistą energią, bo dostaniecie takiego impulsu do działania, takiej inspiracji, że wyskoczycie ponad tę wodę. Wam, mimo że jesteście tak wrażliwe, tak kreatywne, tak pełne talentów, no ciężko właśnie z tej wody czasami wyskoczyć, by pokazać się innym. Każdy inny znak zodiaku chodzi po ziemi, a wy marzycie pod wodą. Tak jakbyście nie wierzyły, że siła waszego marzenia może was wynieść na Mount Everest. Możecie wszystko, drogie ryby. Jesteście znakiem zmiennym, więc potraficie poddać się zmianom, jakie niesie era wodnika. I baran da wam teraz takie przyspieszenie w działaniu, umożliwi zarabianie pieniędzy ze swoich talentów. Merkury też jest przed wami. Podkreśla temat finansów. Spróbujecie teraz czegoś nowego. Będziecie inwestować w nowe rzeczy. Zdecydujecie się na kompletnie inne niż dotychczas formy zarabiania pieniędzy. Oczywiście będzie to wszystko wymagać waszego zaangażowania, zmian w sposobie działania. Bo jak powiedział Albert Einstein, zresztą zodiakalna ryba, obłędem jest powtarzanie tych samych czynności, oczekując innych rezultatów.
Więc jeśli miałyście już trochę dość tej swojej monotonnej, mało kreatywnej pracy, to teraz postawcie na swoją indywidualność, odrębność, niezależność. Niech wszystkie wasze talenty dojdą teraz do głosu. Cały czas sprzyja wam Jowisz, który tak jakby mówił, czas na odwrócenie sytuacji. Do tej pory ty pomagałeś wszystkim, teraz inni ludzie, których znasz albo dopiero poznasz, grupy przyjaciół, będą ci pomagać. Możecie razem zacząć jakiś projekt. Wenus do 5 kwietnia jest w waszym znaku. U was jest w wywyższeniu, co oznacza, że czuje się znakomicie. Obdarza was teraz całym swoim potencjałem. Daje wam mnóstwo inspiracji, intuicji w wyborze właściwych pomysłów na zarabianie pieniędzy, właściwych ludzi, z którymi będziecie mogły współpracować. Czeka was poprawa sytuacji finansowej. No ale przede wszystkim to czas zakochania, drogie single. Wy możecie wejść teraz w piękne relacje, a w związkach nastąpi poprawa, powrót do romantycznego nastroju. Może wyjdziecie sobie teraz gdzieś na randki. Mars, który 23 marca wchodzi na prawie 6 tygodni też do waszego znaku, mimo że nie czuje się w tych rybach najlepiej, da wam dobrą intuicję do zarabiania pieniędzy z właściwych projektów. I właśnie tą intuicją się teraz kierujcie, swoimi emocjami i uczuciami. Jak dodamy do tego energię barana, jego odwagę, upór, pewność w dążeniu do celu, to wasza wartość od razu wzrośnie, bo zobaczycie, że w momencie, gdy zaufałyście swoim talentom i zaczęłyście je wykorzystywać, skupiłyście się na swoich potrzebach, a nie pozostałych, to zaczynacie zupełnie inaczej zarabiać, inaczej postrzegacie samych siebie. Będziecie mieć w ciągu najbliższego miesiąca dwa zaćmienia. Jedno już niedługo, 25 marca, częściowe zaćmienie Księżyca na pełni w Wadze. Ono mówi o nowych sposobach zarabiania pieniędzy, o przypływie gotówki. Będziecie porządkować finanse, a przy okazji zobaczycie, z jakich układów należy zrezygnować, bo może nie działały. Może nie są potrzebne już Wam, bo musiałyście się tam tylko dopasowywać. Teraz macie tyle pomysłów, że poradzicie sobie same albo zaczniecie coś realizować naprawdę ze swoimi prawdziwymi przyjaciółmi i nowymi osobami.
Zaćmienie Słońca 8 kwietnia mówi znowu o Waszych wartościach, jak się cenicie, co chcecie zainicjować, co jest Waszym talentem. Ja oczywiście o zaćmieniach zrobię osobne nagrania. To, o czym pamiętajcie, to o nierezygnowaniu z siebie za cenę względnego spokoju. Baran nie jest spokojny, baran działa. Intuicja Was poprowadzi. Wspaniałego miesiąca, drogie ryby. I to by było już na tyle, drogi trygonie wody. Naprawdę czeka Was bardzo interesujący miesiąc. Jeżeli go dobrze wykorzystacie, to naprawdę będziecie czerpać z życia pełnymi garściami. Ja Wam bardzo dziękuję za Waszą obecność na kanale, za Wasze wszystkie lajki, za subskrypcje, za komentarze. One są dla mnie naprawdę bardzo ważne. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co Wasz układ planet urodzeniowy oznacza, co Was czeka w najbliższym roku, jakie macie tranzyty planet, jakie są Wasze potencjały, a jakie wyzwania, to zapraszam do kontaktu. No i oczywiście zapraszam na mój Instagram Poradnia z Gwiazdami, gdzie codziennie w relacji możecie się dowiedzieć, co planety szykują Wam na każdy dzień roku. Dziękuję Wam i do następnego nagrania. Cześć!